Jak Putin ruszy, to nasi chłopcy chwycą za karabiny. Inwazja Rosji na Ukrainę. Jak Putin ruszy, to nasi chłopcy chwycą za karabiny. Wojska rosyjskie są przy granicy z Ukrainą. Sytuacja jest napięta, bo nikt nie wie, co zrobi Władimir Putin. Najlepiej czują to ludzie mieszkający na Ukrainie. To jest jeden z najważniejszych tematów ostatnich rozmów. Jest nerwowo, kurs hrywny spada, a w mediach można usłyszeć, że Rosja pójdzie aż pod Kijów i zabierze nam tę ziemię, mówi nam Siergiej Gołownia, żużlowy działacz z Równego. Z Równego do granicy z Rosją jest daleko, ale cała Ukraina mówi o możliwej wojnie z Rosją. Że będzie agresja, że będziemy się bić. W mediach są wywiady z ekspertami, którzy o tym przekonują. Telewizja też trąbi o tym non-stop. Znam ludzi, którzy byli na froncie. Nie opowiadali niczego dobrego. Wojna to zło, mówi Siergiej Gołownia, działacz żużlowy z Równego na Ukrainie. Ukraińcy chcieliby wiedzieć, co siedzi w głowie Putina. Gołownia apeluje, daj nam spokój. Nasz rozmówca mówi, że całe to gadanie po wojnie uderzy za chwilę zwykłych ludzi po kieszeniach. Już zaczął spadać kurs hrywny. Dziś tego nie czujemy, ale za tydzień, dwa to się pewnie odbije na cenach, dodaje Gołownia. Oczywiście każdy ma nadzieję, że do wojny nie dojdzie, że Rosja tylko pręży muskuły, żeby osiągnąć swój ukryty cel. Na przykład taki, jak wybór ich człowieka na prezydenta. Wszyscy pokazywali palcem na Jewgenija Murajewa, że to będzie ten prorosyjski prezydent, marionetka Kremla. Kiedyś był w partii regionów z Janukowyczem, pochodzi ze wschodnich rejonów, gdzie te rosyjskie sympatie są mocniejsze. Jednak sam Murajew dał już wywiad, że sadzanie go na fotelu prezydenta to fake news, że ktoś to specjalnie robi, opowiada Gołownia. Prawie każdy Ukrainiec zatroskany o losy kraju chciałby wiedzieć, co siedzi w głowie Putina. U nas nic dobrego się o nim nie mówi. A ja powiem tak, niech sobie żyje, niech będzie prezydentem swojego kraju, a nam niech da spokój, apeluje Gołownia, choć zaraz też dodaje, że nie wierzy w to, że tak się stanie, że Putin da im spokój. Nie tylko ja tak myślę. Oglądałem ostatnio wywiady z młodymi ludźmi z Charkowa, którzy nie mają wątpliwości, że za chwilę będą musieli wziąć automaty do ręki i walczyć. Będzie wojna, to nie będzie żużla, a Równe chce do polskiej ligi zdaniem Gołowni. To co dzieje się teraz na Ukrainie, to dopiero początek problemów z Rosją. Każda była republika Związku Radzieckiego ma większy lub mniejszy kłopot. Teraz my, wcześniej Gruzja, ale na Łotwę czy Litwę też przyjdzie czas. Jest u nas taki pisarz Dmitry Gordon, on jest bardzo popularny na Ukrainie, którego zdaniem nasz kraj jest teraz w takiej sytuacji, jak Polska przed drugą wojną światową.
Jasne, że Polska nam nie zagraża, ale Rosja jak najbardziej. Gordon twierdzi, że oni pójdą aż do Kijowa i tę ziemię na wschodzie nam zabiorą, zauważa nasz rozmówca. Oczywiście, jak będzie konflikt zbrojny, to można zapomnieć o żużlu, stwierdza. Przyznam, że niedawno miałem zaproszenie od jednego z klubów w Polsce. Mogłem do was przyjechać i spokojnie sobie żyć. Czy żałuję? Trudno mi jednoznacznie na to pytanie odpowiedzieć. Jeśli jednak nie będzie wojny, to za rok równy ma jechać w polskiej lidze. Już teraz był taki temat, ale zabrakło czasu. Są biznesmeni, którzy chcą założyć żużlową spółkę i startować w Polsce. To się uda, jeśli teraz nie wydarzy się nic złego. A z Rosją to nigdy nic nie wiadomo. Za tydzień, dwa tu może być wojna. Gołownię rozweseliliśmy pytaniem o Andrzeja Szewczenkę, który jest jednym z kandydatów na selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Polski. Wiadomo, że w marcu nasza drużyna gra baraż z Rosją, której wojska stoją teraz przy ukraińskiej granicy. To jest bardzo ciekawy temat, ale ja w to nie wierzę. To by była jakaś ironia losu. My tu atakowani przez Rosję, a tam Ukrainiec na czele polskiej reprezentacji walczący o awans na mundial w Moskwie, śmieje się Gołownia. Rozmawiał Dariusz Ostafiński.